Internauci i internautki. Zwracam się do Was w sprawie najwyższej wagi. uwteam.org, serwis nasz, znalazł się nad otchłanią internetu. Dorobek wielu userów, wzniesiony z HTML-a, CSS, JavaScriptu, PHP i MySQL-a ulega ruinie. Ze strony Script Kiddies zadawane są nam codziennie nowe ciosy. Spadający czas na użytkownika, gasnący zasięg witryny i bounce rate siejący w myślach unknowa spustoszenie. Już nie dni, lecz godziny przybliżają ogólnosieciową katastrofę. Uczciwość wymaga, aby postawić pytanie, czy musiało do tego dojść? Rozpoczynając pracę z uw-team wierzyłem, że potrafimy się podźwignąć. Czy zrobiliśmy więc wszystko, aby zatrzymać spiralę kryzysu? Trzeba powiedzieć dość. Trzeba zapobiec, zagrodzić drogę konfrontacji, którą zapowiedzieli autorzy innych serwisów. Rada uwteam.org w zgodzie z postanowieniami walnego zgromadzenia adminów wprowadziła dziś o północy obowiązkową dla każdego fana i użytkownika ankietę na obszarze całego internetu. Nadeszła godzina ciężkiej próby. Pokażcie, że wam zależy i uratujecie nasz serwis. Wejdź na www.uwteam.org/ankieta i wypełnij nasz kwestionariusz. Dziękujemy.